Witajcie, dzisiaj będzie taki filmik, już drugi, oczywiście odcinek opowiadania o zegarze numer dwa dzisiaj, no. Powiem, no, gdzie go kupiłem, no, jak go kupiłem w ogóle, no, za ile go kupiłem, no, ten zegar Metron. Więc tak, powiem yy, taką jedną rzecz, no, że ten zegar Metron, co widzicie, widzicie tam drugą sztukę, to ja kup-, kupiłem go w Lombardzie w Łazach, yy, pana Krzysia, no, w Lombardzie, no. Za tą sztukę dałem sto sześćdziesiąt złotych, no. Zegar akurat jest sprawny, chodzi, bije. A, jeszcze zapomniałem dodać, co nagrałem ten pierwszy filmik o opowiadaniu, to że będą też filmiki też u babci Stasin opowiadane będą. Każdy osobno oczywiście będzie filmik, no. A to jeszcze długa droga przede mną, <laughs> spoko. Więc mówię, no, jak widzicie, ten zegar Metron, to ja kupiłem go w Łazach, w Lombardzie, no. Za niego dałem sto sześćdziesiąt złotych, no. Ja się na początek, no, yy, przed kupnem pana yy, Krzysia pytam, no, czy zegar Metron chodzi, czy zegar Metron bije, czy zegar Metron ma kluczyk, czy zegar Metron się nie zatrzymuje. Jak ja, no bo posłuchajcie, jak ja go przyjechałem go kupić, to zawsze sprawdziłem ten zegar Metron, drugą sztukę, przez dwie minuty, czy wahadło się w ogóle z, y, buja, tak przez około dwie minuty. Jeśli powiedzmy, no, przez około dwie minuty się buja, nie zatrzymuje się, to znaczy, że sprawny oczywiście ten zegar Metron jest oczywiście, no. A na przykład, tak jak powiedziałem na poprzednim odcinku, że na przykład no, coraz y, słabiej, no, tak buja się dwie strony, to znaczy, że zegar jest w ogóle uszkodzony. Więc no, y, dobrze zrobiłem, no. Więc się bardzo cieszę, no, z drugiej sztuki zegara Metrona, że mam, no, sprawnego zegara Metrona, który chodzi, bije, no. Najbardziej to mnie bardzo mnie to cieszy, no. Jak co, powiem taką rzecz, no. Następny raz będzie kolejna, będzie opowiadana y, zegar Metron sztuka trzecia. To w następnym odcinku. Jeśli wam się w ogóle podobał filmik, y, to zostawiajcie subskryba, jeśli jesteście nowi, łapkę w górę, bo będą kolejne filmiki na moim kanale na YouTubie. No, na razie.